Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu. Trzeba, kurczę, rozpocząć tutaj nierówną grę. Tacho właśnie rozpoczęte. 5 minut na młoteczkach i lecimy do Pragi. 404 km. Dzisiaj się zrzucę w Pradze, potem polecę do Magny się zrzucić i jak nigdy w Mnichowie jest rozładunek, więc dzisiaj też to zrzucę. Może coś się uda jeszcze dzisiaj poładować, bo w Pradze to na pewno się nie uda, bo załadunek dopiero będzie na jutro, na środę, więc no co. Ogarniam się i startuję. Małe ogłoszenie parafialne. Trwa plebiscyt Mistrzowie Motoryzacji Kierowca Roku organizowany przez Polską Press Grupę. Głosowanie będzie trwać do czwartku 8 maja 2025 roku do godziny 21. Koleżanka ode mnie z firmy startuje w plebiscycie Kierowca Roku. Każdy wasz głos jest dla niej ważny i może przybliżyć ją do wygranej. Pauza, pauza i po pauzie, jak to się mawia. Trzeba palić szerszenia i lecieć dalej. Do celu pozostało mi jeszcze 140 km, 2 godziny dreptania, a ja się znajduję na granicy, dosłownie. O, pyk, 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 tam zjeżdżają auta przez parking, gdzie jest kontrola. I właśnie już jestem, kurde, w Czechach, moi drodzy, w Czechach. I dzisiaj jest taki ambitny plan, bo mam 3 rozładunki. Oczywiście standardowo Praga, później, kurde, tam Nymburk. No i o dziwo, pierwszy raz doszło do zrzutki Mnichowo, nie? Bo tak to tylko było tam, były tylko tam załadunki, a teraz doszły te kosze do rozładunku. No i ambitny plan jest taki, żeby to dzisiaj wszystko pozrzucać. Mam nadzieję, że się uda, bo w Pradze, w tych w sumie Jazłowicach, mamy rezerwację na dzisiaj, na godzinę tak chyba 12. Tylko jest teraz pytanie, czy ta awizacja jest tam u nich w Jazłowicach, czy znowu do tych Czerczany, Cierciany, jak zwał, tak zwał, nie? Ale i tak, kurczę, Mam nadzieję, że w końcu, kurde, zrobili, bo tam jest wiecznie ten problem z tą rezerwacją. No ale tak, jak to zrzucę, to polecę sobie właśnie do Nymburga, zrzucę sobie w Magnie, chyba mam 11 pojemników. Polecę do Mnichowa, zrzucę tam te kosze i będę chciał się załadować w Mnichowie od razu. Czy to się uda? Panie Tadeuszu, zapraszam.
Brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
To jest bardzo właśnie dobre pytanie, czy się uda, bo na dobrą sprawę załadunki są na jutro. No ale jak będę w Mnichowie, to się, kurde, trzeba będzie zorientować, żeby czy da rady od razu załadować. Wtedy jedno miejsce odpadnie i wtedy Magnę byśmy zaatakowali jutro, no i tą Pragę. Aczkolwiek w Pradze może być najgorzej, bo z rezerwacją może być różnie. Bo raczej, kurczę, nigdy tam rezerwacji na załadunek nie miałem na godzinę 10 czy 11, zawsze była 14 albo 15 w tych godzinach, nie? No ale zobaczymy. To jest ambitny plan. Jak wyjdzie? Wszystko się okaże w praniu. Na razie lecimy 135 km.
A few moments later.
Taka szybka, mała aktualizacja, moi drodzy. Jestem na miejscu w Jazłowicach. Już właśnie nawet jestem i pod rampą. I chłopaki mnie tam zrzucają. I powiem wam, że dzisiaj to jest normalnie jakiś dzień, kuźwa, dziwny. Nie dość, że wczoraj miałem problem z zasięgiem w telefonie, to dzisiaj jak wjechałem do Czech, też miałem ten kuźwa problem z zasięgiem, nie? W ogóle nie szło się dodzwonić, ja się nie mogłem dodzwonić, nikt się do mnie nie mógł dodzwonić. Jak chciałem ustawić zasięg, żeby sobie wybrać na ręczny, to wyskakiwał mi komunikat brak sieci. W końcu kuźwa zresetowałem urządzenie telefonu za którymś już razem i mogłem się zarejestrować do sieci. Zarejestrowałem się teraz do Vodafone. <laughs> Mogę dzwonić, więc jest dobrze. Nie wiem, czy ktoś do mnie się dodzwoni, ale potem znajomy będzie do mnie dzwonił, jak się tam załaduje. Ale co za tym idzie, zaś nie mam, kurde, w swoim zasięgu internetu, nie? Ale mam tą drugą kartę ze 50 giga internetu, więc jest połowa sukcesu. Grunt, żebym ja mógł, kurde, dzwonić i żeby się ktoś mógł do mnie dodzwonić. Ogólnie co? Tutaj zrzucam, lecę do Nymburga, do firmy Magnat, nie? Tam się zrzucam To jakaś godzinka będzie tam do lotu. Potem lecę do Mnichowa, tam się zrzucę i próbuję się załadować. Bo wczoraj mi spedytor potwierdził, że jutro w środę mamy 3 załadunki, nie? Więc jest dobrze. No. Dobra, czekamy na rozwój sytuacji.
Jest bardzo dobrze, moi drodzy, jest bardzo dobrze. Rozładowane. CMR-ki popodbijane. Więc można lecieć na drugi rozładunek do Nymburga, 77 km. Pięknie, pięknie, jak jest pięknie. I muszę jeszcze się dalej pochwalić, że dalej mi kurde telefon dzwoni. Ja pierniczę, normalnie mogę wykonywać połączenia. Fajnie, fajnie. Kurde pieczone.
Pięknie, jak jest pięknie. Drugie miejsce, Nymburk, właśnie rozładowane.
A few moments later.
Powiem tak, normalnie. Jak zrzucę się i uda mi się załadować towar do Eisenacha, to wyjadę tam, kurczę, ten kilometr na stację i tam na niej zostanę, bo to, co jest po drugiej stronie, to normalnie mistrzostwo. Jest tak zawalona ta droga, że szkoda gadać. Już tak 5 km ja jadę w swoją stronę, ale w tamtą stronę właśnie przez 5 km wszystko stoi tam dalej, nie? Więc ujojoj, więc no. Jak się załaduję, to wyjadę sobie właśnie na tamtą stację i tam sobie już zostanę i sobie rano pojadę do Nymburga na Magnę się załadować. To będzie najlepsze rozwiązanie niż tu, kurczę, się ładować w te koreczki. No i dobra, praktycznie już jestem, kurczę, na miejscu. Ostatnia, że tak powiem, prosta. Tu mam po prawej stronie CPN-a. I tak jak mówiłem, że jak się, kurczę, zrzucę i uda mi się załadować, to na tym parkingu tutaj zostanę. A nawet jak mnie nie załadują, to też tu na niego wyjadę, żeby się wypauzować do jutra. To jest najlepsze rozwiązanie. Ale myślę, że ambitny plan będzie, chociaż tutaj się uda załadować, bo ci chłopaki, co tam w biurze są, to oni, kurczę, w miarę są mili, uprzejmi, pomocni. Idziemy do biura i zaraz będzie chwila prawdy, czy mnie załadują. Rozładować powinni, ale okaże się, czy mnie załadują. Zaraz dam znak. No i chyba mój ambitny plan z załadunkiem legł w gruzach,
Bo gościu, który będzie mnie zrzucał, to on nic nie wie, że w ogóle jest jakiś załadunek do Eisenachu, nawet na jutro. Nic nie wie. Dzwonił tam gdzieś do swojego szefa. No i ten mówi, żeby do Damiana jakiegoś znalazł, ale żadnego Damiana tu nigdzie na razie nie ma.
No i co? Jestem rozładowany. A co do załadunku? To ten mój ambitny plan legł w gruzach. W tym biurze nikogo kurde nie było takiego typowego, który papiery tam ogarnia. Był tylko jakiś gościu zakręcony, że on nic nie wie. Z tego co gdzieś on tam zadzwonił, to ten gościu mu powiedział, przekazał i on mi przekazał te słowa, że do Eisenacha towar jest w produkcji i jutro go nie będzie do załadunku. I dwa, że oni nie mają planu, że mają do Eisenacha wysyłkę, nie? Coś takiego ten mi gadał. A ile w tym prawdy, to ja nie wiem, no. Zgłosiłem tam do siebie, do firmy, no i wiadomo, że moja firma teraz musi to zgłosić do Waltera, no bo Walter nam to daje, nie? Więc <laughs> dzisiaj na pewno nie dostaniemy żadnej odpowiedzi na ten temat. Więc no co, wyjeżdżam na tego CPN-a tam i będę robił pauzę i też nie wiem, kurczę, czy ten CPN, ten parking na tym CPN jest płatny, czy nie. Ale to trzeba będzie się zorientować, jak to się mówi. No bo co, pojadę teraz do Magny, a okaże się, że Walter odpisze, że tu będzie załadunek, nie? I pojadę sobie 60 km do Nymburga i później będę się 60 wracał. Ni cholery. Ni cholery, moi drodzy. Jedziemy tutaj na tego CPN-a.
Dobra. Idziemy się zorientować, czy za ten parking się płaci, czy się nie płaci, czy on jest za darmo. Raczej nie jest za darmo, jak większość w kraju czeskim. Aczkolwiek mogę się zdziwić albo się miło zaskoczyć. Idę się zorientuję.
Zorientowałem się, parking płatny, więc zapłaciłem. Koszt tego parkingu na jedną nockę to jest 100 koron. To nie jest dużo. To jest w granicach 20 złotych? Chyba tak.
Korona jest po, niech będzie po 18 groszy. No wychodzi mi, że 18 zł, no to parking za jedną nockę 20 zł? Nie ma tragedii, moi drodzy. Żeby nie było, żeby nie było. Jest? Jest, opłacone. 100 koron. Więc dobra, no co? W takim razie, że tak powiem, kurde, trzeba będzie czekać na informację od spedycji. A jak nie, no to trzeba będzie, kurde, czekać jutro, aż się odezwą, nie? <laughs> Zakończone tacho. Zrobić sobie papu i odpoczywać, robić pauzunię. Jedenasteczka mi pięknie wyjdzie, więc to jest ten plusik. No i mam nadzieję, że spedycja Walter odpisze jeszcze dzisiaj cokolwiek. A jeśli nie, no to trzeba będzie czekać, kurde, zapewne do 8 rano, jak nie 9, nie? No cóż, życie jak w Madrycie. No dobra, więc bez przedłużania widzimy się jutro.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.